Wczoraj miałem przyjemność uczestniczyć w polskiej premierze smartfona L G G sześć, najnowszego flagowca oferowanego przez L G. Zazwyczaj, jak wiecie, nie robię tego typu informacji, pierwsze wrażenia z telefonu, ale że sprawa jest dość pilna, bo aktualnie jest przedsprzedaż i warto może Wam dać cynę, że te osoby, które by się zastanawiały nad tym urządzeniem, warto chyba skorzystać z przedsprzedaży. Ja pamiętam, że poprzednie urządzenie, które u siebie kupowałem, też brałem w przedsprzedaży, bo zawsze jest do tego spora garść dodatków, które oferuje producent. Odsyłam Was na stronę L G Polska, tam jest dokładnie opisane, jak to wygląda. Może najważniejsza informacja, że zamówienie trzeba złożyć pomiędzy trzeciego kwietnia a dziewiętnastego kwietnia i potem rejestracja w tym programie będzie od dwudziestego kwietnia do trzydziestego pierwszego maja. Te osoby, które wezmą udział w przedsprzedaży, będą obdarowane dodatkowymi gadżetami, przede wszystkim słuchawkami L G o wartości czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, plus do tego otrzymają bon też wartości bodajże pięćset czy sześćset złotych, teraz nie pamiętam, który będzie uprawniał do wymiany wyświetlacza. Jeżeli nawet z własnej winy uszkodzimy telefon, uszkodzimy wyświetlacz, to dzięki temu, żeśmy nabyli to urządzenie w przedsprzedaży, będziemy mieli możliwość darmowej wymiany tego wyświetlacza w telefonie. Tak więc myślę, że warto z tej opcji skorzystać. Również była informacja, że wchodzą one w przedsprzedaży u operatorów. Play przygotował dobrą ofertę, bo oprócz tego zestawu, o którym mówiłem, czyli słuchawek i tego vouchera na wymianę wyświetlacza, również w ofercie był um, rzutnik, projektor. Jak gdzieś tam wyczytałem w sieci, ten projektor nie było to najtańsze urządzenie, bo koszt jego w granicach tysiąc osiemset złotych był tam przez komentujących określany. Ja akurat tego nie weryfikowałem, ale <laughs> z tego, co mówił człowiek z Playa, planowali, że ta przedsprzedaż potrwa kilka dni. Niestety okazało się, że trwała dwie godziny, ponieważ wszystkie te telefony razem z tymi projektorami wyprzedały się, można by powiedzieć, na pniu. Przejdźmy teraz do pierwszych wrażeń. <clears throat> Przejdźmy teraz do pierwszych wrażeń z użytkowania tego telefonu. Wygląda on naprawdę fantastycznie. Jakość zastosowanych materiałów no jest taka, że biorąc go do ręki mamy wrażenie, że jest to telefon typu premium. Jest tu szkło i metal, zimny, fajny, ciężki metal. Ja lubię takie solidne konstrukcje. No i ta konstrukcja również jest solidna. Designersko dużo, dużo, dużo lepiej niż poprzednik, niż G pięć. Po prostu telefon, można by powiedzieć, że jest piękny. Jest płaski, nic nie wystaje, żadne aparaty, żadne elementy tego telefonu nie wystają, także to jest też duży plus przy użytkowaniu tego urządzenia. Sam wyświetlacz, nowe proporcje osiemnaście na dziewięć, matematycznie upraszczając dwa do jednego.
Piękny wyświetlacz, można powiedzieć, zajmujący całą, całą przednią część tego urządzenia. Idealny do konsumpcji treści serwisów społecznościowych, czyli to, co głównie robimy na telefonie, mapy, serwisy społecznościowe, przeglądanie zdjęć. Bardzo, bardzo, bardzo się to dobrze prezentuje. Przede wszystkim zaskakująco jest duża jasność tego wyświetlacza. Ja byłem tym mile zaskoczony. Jeśli chodzi o sam wyświetlacz, muszę powiedzieć, że jest to no, top światowej mm, technologii, jaka aktualnie jest dostępna na rynku. Kolejnym elementem dość istotnym dla każdego posiadacza smartfona są aparaty, zarówno aparat do typu selfie, jak i aparat główny. Też Wam to pokażę na pełnej prezentacji, bo warto o tym wspomnieć. Aparat typu selfie, dwa tryby, normalny osiemdziesiąt dwa stopnie oraz szerokokątny sto stopni. Bardzo przydatna opcja, jeśli chodzi o robienie zdjęć selfie, kiedy jesteśmy w szerszym gronie. I teraz podwójny aparat główny i tutaj też e, mamy wersję tradycyjną siedemdziesiąt jeden stopni, kąt normalny oraz kąt szeroki sto dwadzieścia pięć stopni. Jest to kąt znany z kamer, no prawie tak szeroki jak kamery mm, typu GoPro, o w ogóle action camy. Jest to bardzo przydatna funkcja. Mnie się akurat ona bardzo spodobała. Ja porównywałem ze swoim iPhone'em ten telefon i naprawdę jest to szokujące. I również aparat pozwala nam na robienie zdjęć w nowym, w nowych proporcjach, czyli dwa do jednego, jeszcze szersze niż tradycyjne zdjęcia w formacie szesnaście na dziewięć. Myślę, że nad aparatem również się skupię, żeby Wam o tym aparacie powiedzieć więcej. Fajne tryby się pojawiły przez to, że mamy e, możliwość wstawienia dwóch kwadratów, dwa do jednego, przypominam, proporcja, również obsługa e, aparatu do robienia zdjęciów, zdjęć kwadratowych, gdzie automatycznie mamy podgląd. Jest to bardzo przydatna funkcja. Kolejną, e, kolejną fajną rzeczą, jaką ma ten, to urządzenie, no to już mamy nowy standard U S B typ C. Ja wiem, że niektórzy nie do końca są za tym przekonani, ale myślę, że za kilka lat będziemy wszyscy szczęśliwi, że w końcu mamy takie złącze w naszych smartfonach i to również ja przynajmniej uznaję jako duży plus. Warto wspomnieć, że telefon jest, słuchajcie, wodo- i pyłoszczelny, tak więc L G dołączyło do grona firm, które takie urządzenia nam oferują. I to też jest, myślę, że istotne dla wielu użytkowników. Warto wspomnieć, że em, obsługuje również tryb Dolby Vision H D R, czyli będziemy mogli no, cieszyć się naprawdę największą jakością, najlepszą jakością, jeśli chodzi o odwzorowanie tego, co urządzenie nam pokazuje. Kolejna opcja istotna, parametry techniczne, oczywiście flagowiec, nie ma tutaj absolutnie żadnych wątpliwości, że działa płynnie. Snapdragon osiemset dwadzieścia jeden, Android siedem, sam wyświetlacz, może jeszcze warto uściśleć jego rozdzielczość tysiąc czterysta czterdzieści na dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt, H D R dziesięć i Dolby Vision obsługiwany, wbudowana bateria trzy tysiące trzysta miliamperogodzin obsługująca Quick Charge trzy zero, RAMu mamy cztery giga dostępne dla użytkownika trzydzieści dwa pamięci wewnętrznej oraz gniazdo na kartę S D, która może nam rozszerzyć telefon o kolejne dwa terabajty. Tak właśnie, już teraz dwa terabajty są obsługiwane, jeśli chodzi o karty S D. Podwójny aparat tylny, trzynaście megapikseli. Myślę, że to też warto uściślić. Generalnie telefon mi się podoba, ale dajcie mi chwilę czasu na, na test. Chciałem Wam tylko zaanonsować, że jest teraz przedsprzedaż, bo może ktoś się nad tym telefonem chce pochylić, go zamówić, to warto skorzystać teraz, bo za kwotę, którą znajdziecie w linku pod, pod, pod filmem, możecie kupić urządzenie z tymi dodatkowymi elementami. Dobra, zachęcam Was tradycyjnie do oceny filmu. Jeżeli Wam się podoba, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. Subskrybujcie również kanał test hub kropka p l. No i czekajcie na pełną recenzję za czas jakiś tego urządzenia. Opowiem Wam, jak ono u mnie się spisuje.